Dzień dobry kochani, w nowym vlogu mamy od rana przepiękną pogodę, świeci słońce, jest ciepło, jesień powiedzmy, że nam dopisuje, a ja słuchajcie, postanowiłam, że zrobię sobie dzisiaj wolne i lecę do kina na pierwszy poranny seans. Postanowiłam, że wybiorę się na botox. Słyszałam o tym filmie przeróżne opinie, od tych najgorszych po te bardzo pozytywne. A jak będzie, sama chcę to ocenić i mam nadzieję, że nie wyjdę w trakcie z kina. A Wam, kochani, życzę miłego oglądania. Jak się potoczy dzisiejszy dzień, to się okaże. Wszystko na spontanie. Także mam nadzieję, że miło spędzicie czas, a ja się już szykuję i lecę. Jestem już w domu, jak widzicie, po filmie i powiem Wam, że mam bardzo mieszane uczucia i nie wiem, czy dobrze zrobiłam, że na niego poszłam, bo poruszone zostały takie kwestie, które uważam, że są zbyt delikatne, jak na przykład aborcja, ciąża i tak dalej. Natomiast może powiem Wam tak, pierwsza część filmu bardzo słaba, środek jeszcze taki w miarę, końcówka rzeczywiście może wywołać u Was różne emocje, takie bardziej pozytywne. Natomiast za dużo w tym filmie jest kwestii aborcji, za dużo jest kwestii ciąży i dzieci. Osobiście uważam, że nikt nie jest w stanie zrozumieć kobiety, która staje przed taką decyzją, jak druga kobieta, która w takiej sytuacji się znalazła. I może reżyser oparł ten film na faktach i z jakiejś tam opowieści czy z czegoś wiedział mniej więcej, jak to wygląda, ale no nie wiem, słuchajcie, to wywołało u mnie trochę taki niesmak. Tak jak mówię, za dużo tego. Zdecydowanie za dużo. Natomiast były też takie kwestie, które były świetnie przedstawione, jak na przykład operacje plastyczne, jak na przykład kwestie związku, czy tak słynny teraz weganizm, no po prostu mistrzostwo świata. Tak samo jak to, że my kobiety jesteśmy w stanie zrobić wszystko i żeby osiągnąć jakiś swój cel, też jesteśmy w stanie zrobić wszystko w tym kierunku. Także tutaj ogromne brawa. Jeżeli chodzi o dobór aktorów, też naprawdę udany i wielu z nich zagrało mistrzowsko, po prostu super. Natomiast ciężki humor w całym tym filmie dominuje i powiem Wam tak, pół sali to byli ludzie, którzy absolutnie nie zrozumieli, o co chodzi. A natomiast moja druga część sali, ja i przede mną dwa rzędy z kobietami, które też troszeczkę starszymi, które też dobrze bawiły się w niektórych momentach, tak jak ja, czyli doskonale zrozumiały ten humor. A ponieważ ja sama mam też takie ciężkie, ciężkie poczucie humoru momentami i wiem, że niektórzy z Was tego nie rozumieją, no to tak jak mówię, ten film jest w stanie podzielić ludzi na tych, którzy powiedzą tak i na tych, którzy powiedzą absolutnie nie. Czy Wam polecam? Szczerze, poczekajcie, aż film będzie w sieci. Chyba nie warto na niego wydawać pieniędzy, żeby po prostu go zobaczyć, bo nie jest to jakaś sensacja, rewelacja pod względem czy gry aktorskiej, czy efektów specjalnych, czy samej treści. To jest taki film, który można spokojnie obejrzeć w domu, na DVD, gdzieś na Netflixie i tak dalej. Natomiast to daje do myślenia. Dają dużo do myślenia. No i powiem Wam, że nie do końca jestem przekonana, czy dobrze zrobiłam, że na niego poszłam. Bo tak jak mówię, poruszony został tam wątek, który w pewnym sensie mnie dotknął. Ale nie powiem Wam też, czy pozytywnie, czy negatywnie, o co dokładnie chodziło, bo to już jest zbytnio odchodzi w ogóle od tematu tego filmu. No, a ja teraz, słuchajcie, lecę na obiadek. Max jest w domu, przygotował lasagne. Pipeta tutaj już siedzi i czeka na mnie, aż dam jej jeść. Także żeby tutaj też za bardzo się Wam nie rozgadać. No i myślę, że czas odpisać na Wasze komentarze, zobaczyć, co tam się dzieje w internecie, na Instagramie. A odezwę się do Was już, myślę, za chwilę. Druga część Dnia, a my jedziemy teraz po kwiaty.
Buongiorno. Dzień dobry, witam.
<laughs> Ale słuchajcie, zdecydowaliśmy, tak wiemy już, że jesteś, zdecydowaliśmy, że zanim pojedziemy na Hale Mirowskie, to jedziemy na coś słodkiego.
Jestem tutaj. Andiamo a prendere un caffè insieme alla cava.
Tak, na kawę w jedno z naszych ulubionych miejsc i za chwilę wam pokażemy gdzie.
Kochanie, zobacz.
Co ty kupiłeś?
Zobacz.
No wiecie co? Co to za pizza?
Jedna dla ciebie, jedna dla mnie.
A nie przepraszam bardzo, a nie mówiłeś, że jemy fast food za rok?
Pizza Hut. Un po' mi è venuta la voglia della pizza.
Ti è venuto la voglia, sì.
<laughs>
Tym razem zdecydowaliśmy się na białe lilie. Proszę, jakie piękne. Tylko czekać, aż się otworzą. No i myślę, że tym liliowym akcentem będziemy się już żegnać.
Ti piacciono i taki lilie?
Tak, bardzo ładne są. No pewnie, że lubię. Ty wiesz o tym.
Białe, belle.
Białe, belle.
Dzisiaj białe.
Słuchajcie, zabieram się za składanie tego vloga, bo jutro muszę go opublikować. Mam nadzieję, że miło spędziliście z nami czas i że miło też się Wam oglądało. Zapraszam Was, kochani, bardzo serdecznie do kolejnych filmików. Ściskam cieplutko. Buziaki, pa!
Ciao, arrivederci.
No dzisiaj buziaki, pa!
Buziaki, pa!
<laughs>
Ooh, is there something that you need to have? If it's indispensable.